Szerzeniu się. I tak się dzieje w tym roku.
Profesor Andrzej Fala razem z nami. Dziękuję widzom Polsatu. Zapraszam do Polsatu News.
Czy myślałeś kiedyś, ile razy podejmowałeś w życiu dobre decyzje? Takie, dzięki którym ty i twoi bliscy jesteście szczęśliwi? Czasem mimo dobrych decyzji możesz napotkać trudności, niezależne od ciebie, ale możesz je rozwiązać. Złap oddech i poczuj się bezpiecznie. Skorzystaj z wakacji kredytowych. To nawet 8 miesięcy bez spłaty rat, bez żadnych kosztów.
Słuchaj, moim zdaniem powinieneś się zastanowić. Ale to nie jest tylko twoja sprawa. Ale to nie chodzi tylko o ciebie.
Ona się boi.
Nie złapiesz mnie.
Wciąż prosi, żebym się zapisał, bo wszyscy tak robią, bo tak jest lepiej, a ja nie chcę presji. Ale gdy ktoś cię kocha, chce cię zrozumieć. To daje siłę. Też chcę zrozumieć.
Porozmawiajmy o szczepieniach na COVID-19. Wejdź na gov.pl/chcę zrozumieć.
Wieczór w Polsacie. O 20 kabaret na żywo, młodzi i moralni. Niezależnie, czy to niedziela pracująca, czy nie, mamy dla was porcję doskonałej zabawy. O 22:05 Dennis Quaid i Sharon Stone w filmie Cold Creek Manor. Ten dom miał być spełnieniem ich marzeń. Nie wiedzieli, że skrywa mroczną tajemnicę. A jutro o 25:00 Dancing with the Stars, taniec z gwiazdami. Przed nami półfinał, to już naprawdę ostatnia szansa, by zaimponować widzom i jury.